Siemanko!
Dzień dobry.
Dzień dobry. Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym odcinku. W miarę ogarnęłam kuchnię. Mówiąc w miarę, mam na myśli, no tak w miarę. Tu powinna być druga lodówka koreańską tradycją. Chwilowo nie ma. Ten stan chyba utrzyma się przez jakiś miesiąc, bo dostałam telefon, że lodówka jest dopiero w produkcji i chwilowo stoi tu Lego, ale szuflada z poprzedniego odcinka wygląda teraz tak. Lepiej nie będzie. Druga strona pomieszczenia, no też jeszcze w trakcie. I przejdźmy może do sytuacji pogodowej w Korei Południowej. Tylko mi się wydaje, że tu nie ma normalnie pogody na tym ekraniku. Gdzie jest pogoda? I skąd my będziemy wiedzieć, jaka jest pogoda? Ludzie. Nie wiadomo, jaka jest pogoda, ale przynajmniej wiemy, która godzina. A pogodę możemy podziwiać przez okno. Jeszcze brudne, ale dzisiaj dzień mycia okien i dlatego nagrywam tego vlogusia, żeby to mycie okien uchwycić, bo to będzie historyczna chwila na tym kanale. Wreszcie jakieś okna w Korei zostaną umyte. Nie mogę, jak to może nie być tej pogody? To słoneczko? Nie, nie. To światło w całym domu. Tutaj internet jest i jakieś takie rzeczy, na przykład jak było głosowanie na nową nazwę osiedla, bo to osiedle ma już 5 lat chyba, czy 6 i wymyślono, że zmieni się mu nazwę i było głosowanie, to można było sprawdzić wszystkie nazwy, które biorą udział w głosowaniu tutaj. Tutaj można zadzwonić do pana dozorcy, tutaj wyłączyć gaz, tutaj jeszcze jakieś ustawienia, zawołać windę, można sprawdzić, kto przyszedł. I tu są zdjęcia osób, które przyszły <laughs> ale w 2021 roku. Trzeba było to wszystko usunąć. No nic, może tu się da jakoś wgrać pogodę, tak nie może być. Tak naprawdę tradycją tego kanału dzisiejszy odcinek to powinien być spacer po osiedlu. Zobaczcie, mamy tutaj takie fascynujące rzeźby. Ale sytuacja pogodowa w Korei Południowej dzisiaj średnio na to pozwala. Nie przedstawiłam jej przy ekraniku, to przedstawię teraz, tylko chwila podziwu dla tej pięknie świecącej parasolki słonecznej tej pani.
Lubię, jak się mieni coś. I tak, jest 8:40, jest już 31 stopni, bardzo gorąco, ale prawdopodobnie lunie. Więc zbiera się na burzę, wiecie jak to jest przed burzą. Straszna duchota. I taka jest sytuacja pogodowa, więc dla zdrowia i samopoczucia prowadzącej ten kanał <laughs> dzisiaj nie ma turu po osiedlu, dzisiaj daily vloguś. Mamy tutaj takie skrzyżowanie śmiechowe. Wygląda jak bardzo mała wersja japońskiej Shibuyi. Sonu idzie do przedszkola, przedszkole jest przy szkole i kiedyś pewnie o tym będzie więcej, ale idzie zadowolony. O, mietła. Mietła kontratakuje. Przedszkole jest przy szkole i dużo tu jest fascynujących rzeczy. Tylko że ze względów bezpieczeństwa jest zakaz nagrywania, dlatego widzicie chodnik. Na chodniku jest nawet gra w klasy. Ale kiedyś jak nie pokażę, to dokładnie wam opowiem, jak to wszystko tu wygląda. Może jednak nie lunie. O przedszkolu Sonu będzie więcej w jakimś następnym odcinku. Niech trochę pochodzi, bo na razie za nami dopiero kilka dni. Ale ciekawa sprawa z tym przedszkolem. Wydaje się bardzo fajne na ten początek i Sonu się podoba, zaaklimatyzował się fajnie. Jeszcze mamy jedną zmianę. Nie ma w windzie lustra, tylko takie. <laughs> A to może i lepiej. Wjeżdżałam z dołu piętro windą, bo osiedle jest na takim podwyższeniu i trzeba tutaj iść pod górkę, ale ja mam obciążenie i jak wspominałam, jest 32 stopnie, ale tak, obiecywałam sobie, że jak się tu przeprowadzę, to po pierwsze wyrzucę tą tragiczną sukienkę, a po drugie nie będę wychodzić w mokrych włosach, ale zaspałam dzisiaj. Był wybór, albo śniadanie dla dzieci, albo się ogarnąć. Jak dobra matka wybrałam śniadanie. Znowu mijamy tą fascynującą rzeźbę i idziemy ogarnąć miejsce na mycie okien. Już mniej mietła, ale jednak nie bądźmy małostkowi, nie skupiajmy się na wyglądzie. Trzeba wszystko poodsuwać od okien. Tutaj jest ten płotek i odsunęliśmy już go od okna. Wielkie jest to okno, dużo większe niż w tym salonie, który mieliśmy ostatnio. Tam były dwa, taki narożny to był pokój jakby, a tutaj jest takie wielkie jedno okno, więc mycia będzie dużo i ono jest niesamowicie brudne. Nagrajmy tutaj przed i po. To jest przed, a po będzie, mam nadzieję, krystalicznie czyste pod koniec filmiku. Chociaż tak naprawdę to niewiele się spodziewam, bo już mam pewne doświadczenia z koreańskim myciem okien, jak nam myli wtedy cały blok. No i No i było po prostu bardziej rozmazane. Ale wow, patrzcie na to. To jest masakra. W tym pokoju jeszcze nie za bardzo jest co odsuwać. I tak się w sumie zastanawiam, nagrywać taki filmik typu room tour, czyli moje mieszkanie w Korei, tak jak był w poprzednim mieszkaniu i w poprzednim, poprzednim mieszkaniu. Już sporo w sumie z tego mieszkania widzieliście i ono nie różni się bardzo od innych koreańskich mieszkań, ale jestem ciekawa, czy jesteście chętni na taki filmik, więc proszę o opinię w komentarzach. Ja w sumie lubię takie filmiki, lubię oglądać mieszkania. No to nie będzie film o wystroju wnętrz, bo no nie ma tu wystroju wnętrz, <laughs> ale taki wiecie o tym, jak to wygląda, wszystko, jakie są jakieś udogodnienia, bajery, bo trochę jest, ale też nie jakoś wybitnie dużo. Dajcie znać, czy jesteście ciekawi, a ja, nie przedłużając, miałam odsuwać wszystko od okien. Sonu pokój jest najbardziej nieruszony jeszcze, trzeba tutaj wszystko zrobić, pozmieniać, poukładać. Jeszcze łóżko Sonu nie przyszło. I nie za bardzo jest jak odsunąć ten mały regalik od okna, więc może jakoś tutaj dadzą radę. Tutaj jest moje fascynujące okno kuchenne. Ciekawe, czy je też umyją. No bo też by mu się przydało. Odsuniemy tylko stojak na deski i noże. Jest też moje biuro, tutaj to okno to jest też masakra! Pozdrawiam. Pozdrawiam i melduję, że nie dodało. O, co to za rysy? Nie przybyło wgnieceń mojemu srebrnemu przyciskowi. Trzeba tutaj upchać na regale wszystko. Jeszcze go nie ruszałam, tego regału. Jest tak, jak panowie od przeprowadzki zostawili. Czyli tragicznie, chociaż starali się poukładać książki. To moja biblioteczka. Ale widzę, że nie było w tym logiki, bo pomieszali koreańskie, kulinarne książki z książkami po polsku. Wszystkie książki, które tu widzicie, zostały przeczytane albo przesłuchane. To mam. Mam taką książkę, kupiłam sobie w Polsce. Fiołki. Fiołki kupiłam ze względu na tytuł, bo oryginalny tytuł tej książki to Biola, a Biola to moje koreańskie imię. No ale to Fiołek. I kupiłam sobie tą książkę ze względu na tytuł, jak byłam w Polsce chyba ze 3 lata temu i jej nie przeczytałam. I tak sobie stała i ostatnio na spacerze sobie ją przesłuchałam. Więc skorzystając z tego, że już mówię o książce i mam nawet tematyczną książkową koszulkę, tak mi się wydaje, tłumaczyłam z francuskiego i chodzi o coś z książkami, to przerwa na reklamę. W tym roku parę razy mówiłam wam o aplikacji Bookbeat, z której korzystam cały czas regularnie. Sprawia, że mam całą polską bibliotekę u siebie w telefonie. Jak mówiłam wam o tej aplikacji, to mówiłam, że z kodem kimchi Pisane przez CH. Możecie przetestować tą aplikację za darmo, jeżeli nigdy jeszcze jej nie testowaliście. Przez 60 dni tam jest 40 godzin słuchania audiobooków, więc można sobie posłuchać parę takich książek i zobaczyć, czy to użytkowanie audiobooków Wam się podoba. I te kody działały zwykle przez miesiąc, ale często dostawałam pytania, jak już się ta promocja skończyła, jak już przestał działać kod, a ktoś trafił na odcinek trochę później. Dostawałam pytanie, czy jeszcze będzie taki kod. I znowu mam taki kod. Ten kod będzie działał do 14 września. Link do tej aplikacji znajduje się w opisie pod tym filmikiem, a kod to kimchi oczywiście znowu. I znowu po wpisaniu tego kodu jest 60 dni z 40 godzinami słuchania audiobooków za darmo. Jeżeli macie jakieś książki, których jeszcze nie przeczytaliście, a zalegają Wam na półce, to można sobie sprawdzić, czy one są w Bookbeat, bo tam baza książek jest bardzo, bardzo duża i cały czas jest uaktualniana. I po sobie wiem, że czasami przesłuchanie książki jest dużo przystępniejsze i łatwiejsze i szybsze niż przeczytanie tej książki, szczególnie jak właśnie jesteśmy zajęci albo jak sobie gdzieś spacerujemy. Jest tam też do przesłuchania ta książka. Polecam bardzo. Można sobie posłuchać, tylko radzę przygotować chusteczki. I pewnie sporo książek z tej biblioteczki też by się tam znalazło. Jest też bardzo dużo i cały czas się powiększa zbiór książek healingowych, czyli takich, o których Wam mówiłam ostatnio. I zaletą wielką dla mnie jest to, że można sobie zmienić tempo czytania na na przykład 1,5. Ja bardzo szybko słucham. Normalnie jest ustawiony na 1, czyli pan lektor albo pani lektorka mówią takim normalnym głosem, ale można sobie zrobić też szybsze, na przykład 1,5. I wtedy mówią mniej więcej tak, bardzo, bardzo, bardzo szybko. Ja bardzo lubię słuchać na szybkim tempie, nie lubię, jak ludzie wolno mówią. <laughs> Filmiki na YouTubie też tak oglądam. Trzeba tu będzie zrobić porządny remament w tych książkach, poukładać to jakoś. Nie wiem, co tu robi jakiś ring, jeszcze nigdy nie używany do wypieków. Nie wiem, czemu tu są igły. Tu jest przyjaźń polsko-koreańska. Co tu robi ten misiu? Nie pytajcie. Jest, bo jest. Po co drążyć temat? Trzymajmy kciuki za moje okna. Jest godzina. Skorzystajmy z funkcji zegarka, skoro nie ma tu funkcji pogody. 9:59. Lada chwilę będą.
Jeszcze wiecie, co się okazało? I ona tutaj śpi, więc mówię tak cichutko. Pan tam myje okna obok i ja tam teraz gotuję zupę z glona. Dlatego, że coś mi świtało, jak patrzyłam na ten panel z godziną, na datę, jak patrzyłam, coś mi świtało, ale nie wiedziałam co. I okazuje się, że mój mąż ma dzisiaj urodziny. W tym całym zamieszaniu zupełnie zapomniałam i najlepsze jest to, że on chyba też zapomniał, albo jest na tyle <laughs> uprzejmy, że udaje, że zapomniał. Więc szybko gotuję zupę z glonów na obiad, powinna być na śniadanie, nie mam żadnego mięsa na tą zupę, więc to będzie jej odmiana z tuńczykiem. Na szczęście ta odmiana z tuńczykiem jest bardzo, bardzo dobra. Jak mogłam zapomnieć? Chyba się rozpłaczę ze wzruszenia. W czasie, kiedy pan mył okno, ja zrobiłam nie do końca apetycznie wyglądającą zupkę. Takie ogórki pikantne, takie tofu to też nie do końca wygląda. I przystawkę z kiełków. Nie mogę teraz wyjść, bo ona śpi, pan myje okna, a mojego męża nie ma, więc musiałam wykorzystać to, co jest w lodówce. Skromny, bo skromny, ale urodzinowy obiad będzie. Tak średnio się nagrywało, bo cały czas pan mył okna. Nie chciałam go tak intensywnie nagrywać, ale też chciałam wam trochę pokazać, jak to wygląda, więc mam nadzieję, że zrobiłam to w miarę okej, ale te okna są takie czyste, że ja się zaraz popłaczę. Widać wszystko. Będę musiała uważać, jak będę szła, żeby się nie rozpędzić, nie walnąć w okno, bo go nie widać. Pan to mył taką myjką. Pan w sumie zostawił swoje rzeczy, więc idziemy zobaczyć sprzęty, którymi to myje. Ma tu jakieś płyny. Chyba jest to niemiecka chemia. Ma takiego mopa, myjkę i ma tą myjkę magnetyczną, tylko gdzieś ją schował. Schowana. Może pan nie chce do końca ujawniać tajemnicy swojej pracy, ja go rozumiem. Zobaczcie, było tak, bo tutaj stan tego okna jest podobny do tamtego. Było tak, a jest tak. Fanfary tu trzeba dać, fanfary.
Tak sobie teraz myślę, że może mój mąż też potraktuje te czyste okna jako swój prezent urodzinowy. Ja bym w sumie się nie obraziła, jakbym taki dostała. Ale on ma chyba inne priorytety. I ona podziwia okno. Proszę mi nie palcować. Widzicie to? Widzicie tą kropkę? O tą? Już mi jakiś ptak przyszedł i teren zaznaczył. Zawsze tak jest. O te.
너무 고급스러워. 와, 앞이 잘 보여.
Kronika. Idę po Sonu. I jak odbiorę Sonu, to zostawimy plecak i pojedziemy z misją tort urodzinowy i może jakiś prezent. Chociaż myślę, że te okna, <laughs> prawda, i ich błysk załatwia sprawę, ale nie wiem, czy mój mąż myśli tak samo. No jestem wzruszona tymi oknami po prostu. I tu też jest czyste. I ta niespodzianka, którą zostawił jakiś ptaszek, też została usunięta. Pan jeszcze tutaj usunął, zanim poszedł. Zdjęcie w mini lustrze. Okna umyte, pan się zbiera, zostawiliśmy tatę i jedziemy z misją tort. Zanim zapomniałam o tym, że mój mąż ma urodziny, to planowałam taki tort z owocami. Bez żadnych kremów u góry, znaczy z kremem, ale bez żadnych takich polew, żadnych tynków. Taki owocowy krem, owocowy tort, bo to jest ostatnio hit, ale wszystkie te torty wymagają rezerwacji. Ale wiem, że sprzedają też takie w markecie takim dużym, który się nazywa Emart Traders, coś jak Costco. Byliśmy tam już dużo razy, z wami też tam byłam, więc idziemy sprawdzić, czy są na stanie takie torty, a jak nie, to chyba kupimy jakiś lodowy, bo pogoda jest niesprzyjająca ciastom i kremom. Dojechano, ludzi nie ma, więc może będzie nasz tort. Przyjechaliśmy tu po zestaw bitów, czy do wkręcania śrubeczek, czy co się tam robi z bitami, ale nie ma. <laughs> Wyprzedali jak na złość. Zaraz się okaże, że tortu też nie ma, więc kupujemy na razie zestaw witamin. To są takie koreańskie witaminy, że niby multiwitamina, inspirowane tymi witaminami niemieckimi takimi, tylko że smaczniejsze, trochę mniej gęste, mniej pomarańczowe. I tu są kapsułki dwie i witamina do picia. Pani nam tu dała inny zestaw, więcej witamin, lepsza cena, ten sam produkt. Tato się ucieszy, że zrobiliśmy deal na jego prezencie na pewno.
Tutaj jest grill i jest kolejka do tego grilla. Ludzie stoją w kolejce. O nie, przyszliśmy do działu ciast. Przyszliśmy po to, a tu jest napisane, że wymagana rezerwacja 3 dni wcześniej w markecie na ciasto, ludzie. I są tylko takie torty. No my nie chcemy takiego tortu, nie? Rzućmy jeszcze okiem. Pokażę to mojemu mężowi. Taki tort byś miał, gdyby nie twoja żona, która zapomniała, że masz urodzinki. Tak, ten chciałam, no. Taki tort by był, ale musimy kupić tort lodowy. Sonu nie byłby sobą, by nie korzystał. O, niedobre chyba. Dobry. Znaleźliśmy coś na prezent. Nie ma zestawu bitów, ale jest śrubokręt z zestawem bitów. No to na mój babski rozum jeszcze lepiej. Nie? Mamy bardzo zróżnicowane zakupy. Zestaw witamin, śrubokręt z bitami i pierogi chińskie. To jest Baskin Robbins i tutaj są lodowe torty. Tak mam nadzieję. Nawet tutaj są w trendzie ciast z owocami. Jest tu taki tort z owocami, tylko te owoce są z lodów, z sorbetów lodowych. Ale mieliśmy kiedyś taki truskawkowy i był taki sobie, więc może tym razem ten. Wybór tortów lodowych jest niewielki. Dzisiaj chyba dużo osób ma urodziny. Już się prawie zdecydowaliśmy na ten, ale zobaczyliśmy ten. 27 klocków lodowych o różnych smakach przełożonych czekoladą. Te pięterka są z czekolady i podobno można je zjeść. Bierzemy ten.
저희 왔어요. 생일 케이크 사고.
Na tle tych czystych okien. 생일 축하합니다.
축하합니다. 생일 축하합니다.
생일 축하합니다.
사랑하는 지환군 생일 축하합니다.
사랑하는 <laughs>
와, 박수.
Brawo! Dmuchaj.
어때요?
하세요.
잠깐만, 잠깐만. 연어 쪽으로 안 가게. 이거 같이 시작. 됐어. 이거 진짜 크다. 와, 짱이다. 이야, 되게 고급스럽네. 이거. 이거 갖고 싶었는데.
Niektórzy już po cichutku, po cichutku zjadają tort.
아, 이렇게. 이렇게 하는 거야.
Musimy sprawdzić, czy to jest serio czekolada. <gasps> Serio. Na kolację pierogi z bambusa. W sensie z bambusowego parowacza. Pierogi są z mąki pszennej, z mięsem. Chińskie pierogi w chińskim parowniku i urodzinowa zupa dla chętnych. Zbliżenie na parę z nad pierogów. Zbliżenie na czyściutkie okna.
Całkiem nam się udał ten dzień, chociaż się trochę nie zapowiadało. Kończy się ten dzień i ona bardzo lubi zasypiać na wieczór w nosidle i ostatnie dni, mimo zmęczenia, bo cały czas coś porządkuje, każde usypianie jest na spacerku. Czeka mnie mniej więcej godzinny spacer. Zaraz sobie wyciągnę słuchawki i będę uskuteczniać to, o czym wam mówiłam, czyli słuchać audiobooków. Przypominam kod kimchi. Oferta do 14 września. Wypróbujcie sobie. Takie orędzie mam teraz na koniec, ale tak. Jeszcze dajcie znać koniecznie, czy chcecie tak zwany room tour, czyli odcinek o tym, jak wygląda moje koreańskie mieszkanie po raz trzeci na tym kanale i czy chcecie spacer po okolicy. Nawet jak nie chcecie, to będzie. Kończymy ten odcinek i mówimy wam pa pa. Pa pa. Podpisuję się pod tym, co powiedziała Jona. To pa pa.